Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym przeglądzie na moim kanale. Jesteśmy w PEPCO na nowościach, które będą dzisiaj na wieszaczkach. Pokażę też Wam troszeczkę z półeczki, ale zaczynamy może od wieszaka. Tutaj są świetne sukienki w kolorze grafitowym i bluzy. Za tą sukienkę, zobaczcie, zapłacicie 45 zł. Jest ona do rozmiaru XL, ma podwinięty rękawek, bardzo fajny taki grubszy materiał. Tak się prezentuje z tyłu, jest taka w stylu oversize. Myślę, że Wam się spodoba kolor, jak i wykonanie. Jeżeli taki przegląd Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, jakiś komentarz i oczywiście zapraszam do dalszego oglądania.
Wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day.
Kochani, lecimy dalej. Mamy obok bluzkę z długim rękawem. Ma fajny ten materiał, taki przyjemny. Zobaczcie, też w tym kolorze grafitowym. Jest taka luźna. Za nią zapłacicie 40 zł i kupicie ją w rozmiarach od S do 2 razy XL.
Laughing, having fun.
Tutaj jeszcze do całego kompletu możecie dokupić spodnie, które są dosyć szerokie, ale luźne. Teraz w tym roku taka moda była na takie szerokie spodnie. Kosztują 40 zł, są w rozmiarze od S do 2 razy XL. Zobaczcie, tak się prezentują. Są na takiej średniej gumeczce. I one niestety nie mają kieszonek. I kochani, macie tą koszulkę, którą pokazywałam Wam w PEPCO w Kołobrzegu. Kosztuje 25 zł do rozmiaru 2 razy XL. Tam udało mi się kupić na wyprzedaży, nie wiem dlaczego, tylko w jednym sklepie znalazłam ją właśnie w takiej fajnej cenie, jak niecałe 13 zł. A tu już hity na jesień. Pokazała się taka fajna narzutka, zobaczcie, w takim fajnym kolorze brązowym z czarnymi takimi paskami. Kosztuje 55 zł. Kupicie w rozmiarze od S do XL i uwaga, w tym samym stylu jeszcze pokazała się koszulka. <laughs> Sukienka. Sukienka, ta narzutka jest taka milsza, bo ona ma takie włoski, wiecie, taka jest cieplutka, a sukienka jest z takiego gładkiego materiału. Tutaj za nią zapłacicie 60 zł, a występuje w rozmiarze od S do XL.
Summer love, you have no idea what you did to me.
I zobaczcie, tutaj można nawet to skompletować, narzutkę narzucić na sukienkę, jak będzie bardzo chłodno. 40 zł do rozmiaru 2 razy XL. Jeszcze u mnie wisi ta spódnica, ona też ma bardzo przyjemny materiał, jest taka rozszerzana na dole. Na taką jesień, nawet zimę, powiem Wam, będzie idealna. I fajnie będzie pasować właśnie do tej narzutki. A tu już mam kolejną perełkę, zobaczcie, do całej kolekcji brązowej można dokupić świetną torebkę, 35 zł. Podoba mi się to, że ona jest właśnie na dwa zamki. Ta pierwsza przegródka jest taka wąższa, ale tam zmieścicie klucze, nawet mniejszy telefon. Nie wiem, czy też i portfelik się nie zmieści. Fajny ma pasek, no i oczywiście kolor. No i tutaj na półeczkach widzę też nowości. Te świeczniki, ich w Kołobrzegu nie widziałam, w kształcie dyni, 5 zł. Jeden kolor tylko właśnie pomarańczowy. Bardzo fajnie wykonane, powiem Wam, naprawdę świetne. Te świeczuszki w zeszłym roku były hitem. Fajna dynia w środku. Kosztuje 7 zł, pali się ta świeczka 6 godzin.
You have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did
I mamy, kochani, dwie kolekcje, Art Deco i Wild Chic. Z Wild Chic pokazała się fajna propozycja do salonu. Tutaj macie olejek i dyfuzor. Dyfuzor ma kształt panterki. 35 zł. Naprawdę jest przepiękna. Te patyczki są czarne. Panterka złota. Tak jak lubię srebro, to tak tutaj ta propozycja mi się bardzo podoba.
You have no idea what you did to me. Summer love.
Kochani, kolejna nowość z tej kolekcji Wild Chic. Świetna paterka. Ona z tyłu ma taką fajną złotą, błyszczącą ozdobę, 25 zł, a średnica tej paterki to 32 cm. Wśród jesiennych nowości pokazały się, widzę na półeczkach też te szklane kubeczki i tu macie pierwszy, kosztują 7 zł. Mamy takie muchomorki, a druga już jest taka jesienna w kolorowe dynie i listki.
Kolejne jesienne dekoracje na dziale kuchennym, takie deseczki za 15 zł. One idealnie sprawdzą się do jakichś przekąsek, czy na przykład na orzeszki, czy pistacje. No i mam dla Was taką niespodziankę szokową, dla mnie bynajmniej była. Jest tutaj futerał na wieniec świąteczny, słuchajcie, za 12 zł. Aż musiałam doczytać, ale to jest naprawdę pokrowiec na takie bożonarodzeniowe wieńce. Już są dostępne w Pepco. Wśród nowości są też takie, zobaczcie, organizery na bieliznę dla dzieci z Hello Kitty i kosztuje 10 zł. Uwielbiam moje sklepy, zawsze znajdę coś fajnego i tym razem mamy, zobaczcie, jesienny listek i to jest dozownik na mydło za 15 zł. Czekam, czy pokażą się też kubeczki. Jeżeli tak, to naprawdę fajny zestaw można kupić do kuchni czy do łazienki. A tu już macie nowy kocyk, narzutkę. Zobaczcie taką panterkę. Przepiękny, kosztuje 30 zł. Wymiary 150 na 200. I kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o nowości w Pepco. Zaproszę Was jeszcze dzisiaj na jeden przegląd. Dziękuję, że byliście. To dla Was specjalnie zrobiłam w Kołobrzegu Love. Dziękuję, że jesteście, bo bez Was nie byłoby tego kanału. Jeżeli taki przegląd Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Będziecie zawsze na bieżąco z każdą nowością. Jakiś komentarz i oczywiście zapraszam na kolejne moje przeglądy. A teraz zostawiam Was z morzem. Coś fajnego dla oka. Miłego dnia, kochani. I dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że mnie oglądacie, dziękuję za komentarze, łapki, subskrypcje, jesteście cudowni. Ściskam Was mocno, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!